W życiu wciąż szukamy tego czegoś, co pozwoli dać złudzenie spełnienia i nad głową dach. I tak kolejne zabawki nie przybliżą wcale raju bram. Samotne serce otwórzcie klatki, dusze trzepocą tam.
Bo duszy to ptaki co mkną gdzieś po tym, jak dobry los łączy je, krzyczą tak.
Nie potrzeba mi nieba, bo niebo już mam. Kiedy jesteś tak blisko, dotykam wtedy gwiazd. Nie potrzeba mi nieba, bo niebo jest tu, blasku oczu twych smaku ust. Jest! Ciągle gdzieś gonimy, ciągle tracąc w zgiełku życia coś. Bez sensu tłumimy nasz rozsądku głos. Tak jest! Mijamy się w biegu, ślepi głusi na najprostszy znak. Obudźmy w sobie to, co piękne, duszę każdy ma.
Bo duszy to ptaki co mkną gdzieś po tym, jak dobry los Łączy je, krzyczą tak.
Nie potrzeba mi nieba, bo niebo już mam. Kiedy jesteś tak blisko, dotykam wtedy gwiazd. Nie potrzeba mi nieba, bo niebo jest tu, w blasku oczu twych smaku ust. Nie trzeba nieba, bo niebo już mam. Kiedy jesteś tak blisko, dotykam wtedy gwiazd. Nie potrzeba mi nieba, bo niebo jest tu, w blasku oczu twych smaku ust.
O, tu są dziurki.
Nie, to się stawia taki, tak,
Nie, nie, ja wiem, na statyw.
na statyczek taki. I łuk. Piękna ta nasza Kalifornia.
No. <laughs> Nie.
Szkoda, że słoneczka nie ma.
Miami, kuźwa.
Miami.
Nie. No, się zachmurzyło. Zobacz, jak te chmurki szybko przechodzą. Faktycznie może już.
Fajnie, fajnie. No i tu można sobie, wiesz, kawkę wypić pod takim parasolem.
No, Lecho będzie strzelał.
Nie ma w co, nie ma jak. A państwo po co tu przyjechali? Na piłeczki, proszę pana, na piłeczki.
Na Allegro dobrze idą.
No, wiesz. Nornica, ale na strasznie napasiona by musiała być.
Czy inny królik. Mało. Mało.
Masz kija?
Z tego buta, Lechu. <laughs>
Połamane.
Strzał?
Kiedyś grałem z tym, powiem wam, z Krzysiem Materną.
Aha. A no tak, to jest pan, który kocha to.
W golfa.
Plus Drozda, Tadzio.
Nie wiem, było lat to temu 10, 11 i Krzysiu się uczył i ja się uczyłem. <laughs> Stał na takim drivingu i go gościu uczył, jak kij trzymać. No i mnie też. Tylko że Krzysiu zaczął grać, ja skończyłem tym jednym, <laughs> tą jedną nogą.
Przestałem.
Wiemy, jakoś kawę wypijemy. Trzeba zamknąć, bo będzie ten.
O.
Czekaj, czekaj.
Dobra. Chyba powiem tak.
Pamiętam noc, mroźny wiatr wśród szczytów łkał, widząc nas i twoją twarz, żegnasz mnie, gorące łzy topią śnieg, musiałem iść tam, bo przysięgałem, ratując innych, siebie też chciałem. Mroczna tak, niedostępna tak, odwieczna potęga gór. Śnieżna burza bogów gniew, lawiną złą spada w dół. Kruchy człowieka Dotarł tu ocalić kilka ludzkich istnień znów. Na śmierci życie stoczył bój, lecz pozostał tam na wieki w grocie króla gór. W grocie króla gór.
Wiecie co? Ten dom?
Zapalimy znicz na ten, na niepodległości dzień. Daj tu.
No, słoneczko ładnie zachodzi. Słuchajcie, a tu nie ma żadnej tablicy, żadnej informacji.
No to jest
Powstańcom styczniowym.
Dziękuję bardzo.
1863.